Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest kolejny odcinek Amnezji Custom Story. Dziś gramy w Dark Case. E, dałem już em, poprzednio chciałem nagrywać ten custom, jednak coś wyskoczyło, że nie dało się załadować e, tego customa, więc wyłączyłem i spróbowałem i wtedy zadziałało. Teraz działa, więc okej.
In your life, you've been told many stories. Some true, and some just myths. In those stories, there's always a clear line between evil and good. In each of them, the main character achieves something great and stops the villain to save the day. The hero is praised and rewarded. However, that kind of ending only happens in the stories. The truth is, there isn't a very clear line between good and evil, but rather a gray area. And the world is much crueler, and the hero doesn't always come out on top. Nor does he always do what's right. My name is William, and this is my story.
Dobra. Cześć William. Opowiedz nam swoją historię. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Jak już grałem parę customów, to w, chyba w dwóch czy trzech wyskoczył mi dziwny błąd, fatal error, w którym pisało, że nie mam jakiejś mapy. Mam nadzieję, że w tym customie nie wyskoczy takie coś, że będziemy mogli grać do samego końca. Mam taką nadzieję.
Move out! Go, go, go! I am moving to position. Everyone form on me. Visual contact. Engaging.
LOL. LOL.
Ah, I'm hit! Medic! We got a man down! Fall back! Fall back!
Nie ogarniam. <laughs> Ciekawe, jak będą sprawowały się klatki. LOL. Zaczynamy już z czerwonym życiem. No ekstra. W łóżeczku. Um, ale dobrze chodzi, dobrze chodzi. Czemu on... Aha, jest, dobra. Thank you for downloading my story. Aha, dobra, to tutaj jest... Um, że o, o, czekajcie. Basement.
To jest powiedziane, co mam zrobić, tak? Tylko kurde po angielsku. Jakbym jeszcze umiał bardzo dobrze angielski, to by było fajnie. Screwdriver to jest... To jest... To jest... Yy, śrubokręt? Chyba tak. Uh, lying on table outside the room, patent room, patient room. Basement to jest piwnica, sphere, a dupa się, jak będziemy grać, to ten będziemy ogarniać bazę. Nothing inside. Okej, co tu jest fajnego? Muzyka jest dobra, muzyka jest dobra. O, podniosłeś Ace Kit. Ace Kit. Hmm, uuu, acid, dobra. Polepszyło się. Tyle dobrze. Idziemy. Przestrzeń dosyć obszerna. A czemu tak jasno? Ja się chcę zapytać. Bardzo jaśniutko. Dobra, jeden. Jeden będzie, jeden dobrze. O, jest dobra. Wchodzimy. No. Tu coś... O, oil. Dobra rzecz. E, coś jeszcze tu jest, to chyba się nie zbiera, nie? Nie zbiera się, nie, nie zbiera się. Mm. Słyszę, jakby ktoś lał, albo coś się lało. Nie wiem, tam krew. Znów wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia. Hops! Jest tu coś fajnego. Sraj taśma, ale to chyba nie to. Nie tego szukamy. A, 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 otwórz się, otwórz się, nic nie ma, nic, nigdzie nic nie ma. Tu coś jest. I can't enter and don't really mind. Hmm. Nie wiadomo, jak tam się dostać. Musimy dowiedzieć się, jak dostać. O, radio węzełek. Radio węzełek. Chodzimy. O, tutaj już ktoś był, tak mi się zdaje. A Regular P... To jest mi niepotrzebne. Muzyka jest dosyć fajna. E, taka fajna jednak e, może nam przygłuszać trochę, ale jest na jedynce, więc jak może przygłuszać? Dobra, ja to sobie przyciszę potem, jak będę... O, kibelek. Jak będę ten, jak będę yy, renderował. Tutaj taśma. U, mhm. Super sprawa. Mam oil, ale oil jest do lampy, tak? Tak. Tam jest apteczka, o ile się nie mylę. Where's everyone? Even... O, tam coś się stało.
Nie, do tego nie podchodzisz, bo może mnie popieścić. O, tam jest dziura. Look like someone free, but keep people... I tam dalej nie przeczytałem, za późno. Dobra, tu jest you can save the game and the time be free. O, tutaj chyba... Nie, tutaj nie będzie. Czemu ja mam niby uratować grę? Mniejsza z tym. Dosłownie uratować grę. Mhm. Aha, to jest zapis gry. O! Dobrze. To fajnie, że zapis gry jest. Czyli to będzie dłuższa rzecz, niż mi się wydaje. O! To się czyta? Nie, to się nie czyta. Kurde, ścina. Znaczy, klatkuje. O, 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 ojej. Poniosłeś tranquilizer. E, światło. Psst. A, jednak działa. Cliff. O, cicho, jest cicho. Tam zapewne nie mam iść, bo się zabiję. Zamknięte? Zamknięte. O! Wózek. Przejadę się na wózku. No jedź. Pips. Ej, nawet się kółka nie wracają. O, wow, wow, wow. Proszę pana. To jest kartka. O ile się nie mylę, tak? Nie, nie, to nie jest kartka, to jest... Co to w ogóle jest? Ej, proszę pana. Hej, on nie żyje. On nie żyje. Hej, może przejedziemy tym wózkiem? Nie, zostawimy go. Niech sobie leży spokojnie. Check in. A, dobra. Mm, no, pamiętnik, zadanie, pamiętnik, everyone gone. O Jezu Maria, jakie długo do czytania. Nie chce mi się czytać. No, tam się idzie dostać, idzie dostać. No, no, no. Włazimy, włazimy, daj radę. Tam jest zablokowane, ale damy radę, damy radę. Jej, udało się. Ktoś nas zablokował, ale daliśmy radę. Jesteśmy dobrzy. Złe krzesła, złe krzesła. Czy tam coś jest pod tym? Nope, tam nic nie ma. Eee, muszę znaleźć... I'm... I'm so sorry. O, jest. Mówiłem, mówiłem. Dostanę się tam? Nie, nie dostanę się tam. Chociaż...
Mm, dupa. Trzeba iść te drzwi. It's film, film. No tam chyba trzeba będzie otworzyć tym... Yy... O, będzie się Philips. Mikstury zdrowia. To jest zdrowie, czy co to jest? To niemożliwe, żeby to było zdrowie. Tutaj nie ma żadnej żarówki, tutaj też nie ma. To trzeba było otworzyć tym. A to jest, co to jest? Kanka Sanity, to nie. Tutaj się tego nie da. To też jest zamknięte. Nie, to też nie da rady. I gdzieś chyba były jeszcze drzwi zamknięte, to chyba do tego. Tu chyba. Mm. To było naprawdę inteligentne z mojej strony. Wskazówki. Aha, to jest dobra. Walkthrough, hospital floor, ale nie chce mi się, chyba że... Hmm. Aha, painting, obrazy. They go to reception and use the screw on the painting. Uuu. Ale no to to jest zła rzecz, jeśli kurde... Recepcja... Tu. No. Key! No, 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 key. Do czego jest ten key? Nasz potrzebny. Do tych drzwi? Możliwe, że do tych drzwi. Nie, nie do tych. Tak więc yy, do tych po prawej lub tam na przodzie. Ciekawi mnie, co tam jest tam. Zamknięte. O, otwarte, dobra. Wow. Co się dzieje? You can probably turn off at the power here. I wyłączyłem. No super. Co ja zrobiłem? Włącz się. Nic ciekawego nie ma. Tu też nic nie ma. jedenaście minut. Okej, tutaj też nic nie ma. O! Jest! Wow, okej. Czyli teraz można wyłączać. Dobrze w ogóle? Bo nie, dobrze, w tą stronę. Okej. Teraz wyłączymy. Jeszcze mam screw. O, jest. Ale nie wybrałem do połączenia. A.
No lol, i się tego nie da otworzyć, chociaż... No. Do góry. I wyłączyły się światło. Aha. Okej. U, teraz mi spadły klatki, ale już się podwyższyły, dobra. Czemu ja mam pięćdziesiąt klatek, jak powinienem mieć trzydzieści? No, anyway. Co tam było napisane? Wskazówki. Okej. A, dobra. Mm. Mm, go to and aha. Dobra. Rozumiem, co mam zrobić, że... Wow! Wystraszyłem się tego, co ja dodałem na środku. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. O, wow, wow, sanity. W pełni nie. No jednak tak chyba powinno być. Dobra. Tu użyjemy tego. Ok, i teraz idziemy włączyć znowu zasilanie. Dzięki czemu pojedziemy na pierwsze piętro. Cześć, buziak. Ale zły nastrój tu jest, masakra. Dobra, lecimy. Wow! Wow, wow, o, dobra, to jest tylko ten. Tylko... Ach, jest, dobra. Mamy drugie pięterko. Pierwsze pięterko, co to jest? Cela, C... Co, co pisze? C, bla, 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 bla. Tyle wiem. Wskazówki, może tu piszę, co mam zrobić. Mm, find the key on the first floor. No dobra, first floor. Floor. Tak, to idziemy na first floor, czyli tu chyba. Basement, first floor, dobra, tu. Okej, czternaście minut. Kurde, nagrywałem kamerką, znaczy nagrywałem programem, który miałem w tym, w... Oj, ścięło, ojej, F P S-y. Dobra, nagrywałem programem, który miałem w domyślnym, w domyślnych programach, jak kupowałem laptopa, kamerkę nagrywałem. I okazało się, że najbardziej tnie i że przez to właśnie mm, z gier takich słabych spadały mi F P S-y z czterdziestu do dwunastu, dziesięciu. Dlatego potem postanowiłem, a pieprzę to i nagrywam Camtasia. I tam jest takie coś jak what happened here, dobra. Mm. O ja pierdzielę, ostro się...
działo. The hospital, a place where people go when, when they get sick or wounded. A place where they can get help all of a sudden. It's the most dangerous place to be at. Talk about bitter irony. Dobra. E, I gadałem. Znaczy nie gadałem, Jezu, co ja pieprzę. Mm, I próbowałem i włączyłem po prostu Camtasia i tam nagrywam kamerkę. Okazało się, że mam trzydzieści F P S ów, czterdzieści i nagrywam. Wszystko ok. Więc jeśli tak dalej pójdzie, no to będziemy Camtasium nagrywać. Dobra, co ja mam dalej zrobić? Eee, Ale to jest zła rzecz, bo kurczę, e, find the red key card lying next to dream dead woman. Oh, pick in up, go back the second floor, find the uh, bathroom and use the key on the shower. One a cake in clean. Pick up and you will be able to enter the rooms on first floor. Dobra, poszukamy, co tu się dzieje. Czy są tu jakieś fajne... Wow! Jej! Karteczka jakaś. P pacjent Garfa... O, Garfield Werberg. pięćdziesiąt pięć lat, stary problemy z piciem. Eee, no, la, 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 la. Huge need new levers on his... Hmm, tak, tyle wiem. W każdym bądź razie, co mu zrobili, co? Co mu zrobili? Co ci zrobili? Powiedz, co ci zrobili? No, wbili się. To dosyć ostro się wbili. Zamknięte. siedemnaście minut. Tak będziemy po trzydzieści minut odcinki i będzie dobrze. Będzie wsio. Okej. Wow, wow, wow. Wsio, okej. Ale wiecie co? Bardziej chyba mnie... E, bardziej mi chyba e, rusza... Jezus Maria, bo myślałem, że to ktoś idzie, a to jest tylko ten. Bardziej mnie rusza e, klimat właśnie taki dosyć e, taki specyficzny dla Amnezji. Czyli... Wow, on tu był cały czas? Właśnie. Go tu nie było. Ja tego nie mogę teraz zobaczyć, ale wy powinniście zobaczyć. Ja, tam ktoś stoi. Uuu, to chyba tam muszę iść po keycard. Raid. Lol.
Profesorek. He died pretty... Dobra. Eee, keycard. Co tu jest? Tutaj jest... Mm, pills? Eee, wow, ołówek, ale ołówek mi nie jest potrzebny. Ołówek nie jest mi potrzebny. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj jest zamknięte. Gdzie jest ta pani? I są... jest krew. I to dosyć dużo krwi. Kap, kap, kap. Czyżbym to miał przeczytać? Mhm. Tutaj są wszystkie informacje na temat Young Body, coś tam takie pierdoły. Komu się chce to czytać? Co? Komu się chce? LOL! Ja tam mam iść, tak? Ja tam mam iść. Serio? Read K. Właśnie. Wow, wow, wow! Zamknięte. I teraz muszę się... Jeszcze tu mogą być jakieś rzeczy ciekawe. O, oliwa. Mówiłem, że coś tu się znajdzie. Coś tu będzie. Tutaj, tutaj, tu. Zamknięte. Te również są chyba zamknięte. Tak jest. I teraz idziemy, jak to tam by pisało, chyba na drugie piętro. LOL. Przecież on... Tu się coś za moimi plecami definitywnie dzieje. Dobra. Idziemy na drugie pięterko do sypialni. Dobrze mówię? Czy do tego? Czy do łazienki? Bathroom. No chyba do łazienki bardziej. To my tu byli, tak? Byliśmy tu. Gdzie było te czerwone? To akurat byłem tutaj, nie potrzeba tego.
Na pewno tu mam iść? E, usual... Hmm. E, key shower. Gdzie była łazienka? Aha, chyba wiem gdzie. Na samym początku. Trzeba się wrócić. Tu. Tak jest. Dlaczego mamy inteligentne? Aha, chyba... Dobra, umyć z krwi. Dobra. I teraz wrócić się na... Pewnie udać się na... Um, pick up and you will able to the room on the first floor. Enter the rooms on the first floor. Aha, czyli będę teraz dostęp do większości pokoi na pierwszym piętrze. Znajdź yy, toporek. Dobra. Znaleźć mam toporek. To jest motto przewodnie nasze. Pierwsze pięterko. Teraz mogę otwierać wszystkie drzwi, jakie są. dwadzieścia trzy minuty. Nic się tu nie działo. Praktycznie nic. Dosłownie nic się tu nie działo, tak? Tak mi się zdaje. O. Dobra, gdzie tu było jakieś zamknięte? On tutaj sobie siedzi, nie sobie siedzi. O, tu już, dobra, tutaj jest wejście na przykład do tego. Można otworzyć. O, o, wow, wow, dobra. Save. Game save, dobra. O, i mam X. Tutaj nic nie ma. Okej, zdobyłem trzydzieści F P S-ów, a czuję tak, jakby kurde mi to jakoś tak ścinało. Nie wiem czemu. Dobra, jeszcze z tym. Mm, mm, mm. Tutaj, jeszcze tu.
No, dwa ołówki, tutaj nic nie ma, a tutaj też nic nie ma. No, otwórz się, a tego się nie da otworzyć? Tego też się nie da otworzyć. Jeszcze tu, bo tutaj widziałem, tak to są. Wow, fajne miejscowa. Lodówka. Kuchenka. Ha, ha. Bam! Udało się. O, autka. O, jakiś ten... Dobra, liścik znowu, którego mi się nie chce czytać. Dobra, po co nam był ten X? Uh, I need to clean. Aha, dobra. Czy mam teraz się udać na, do, do piwnicy? I tam <clears throat> będzie następna część. Jesteśmy w, <clears throat> w piwnicy. Chciałem powiedzieć bibliotece. Um, I chyba w tym miejscu skończymy ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie go i zapraszam do kolejnych z Dark Case i różnych innych, jak również z Addon Eternal, którego teraz gram, no i Feara oczywiście. Bardzo dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. Nie było w nim nic strasznego. Mam nadzieję, że w następnym materiale będzie już, będzie można się już nieźle wystraszyć. Dzięki jeszcze raz wielkie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!